Skibidi skibidi toilet. Skibidi toilet.
Skibidi, skibidi toilet. Nie wiem, czy ci, nie wiem, nie wiedziałem, że tam zona nie mam, kurwa, nie? Dead. Typ siedzący w krzaku prawie mnie zabił, nie? O Boże. Nie wiem, nie da się rotować w tej śmierdzącej głównej, głównej grze. Nie wiem, zrotujesz, jeden ci walnie pompę i od razu full ser, full server play. No kurwa. O kurwa. Kundzio ładnie zawalił, nie? Kundzia koniec kaszkapa, nie? Po czterdziestu minutach. Ładnie, ładnie. Jakbyście zapytali, co najbardziej lubię, znacie odpowiedź. La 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 la. Skibidi toilet. Skibidi, skibidi toilet. Skibidi toilet. Proszę. No, okej. Dupie mam tą grę, kurna, naprawdę nie wiem, nie chcę mi się już grać w to, nie wiem. Po raz drugi na rotacji po prostu gina. A w międzyczasie Dobra, widzowie, ja jem, no i gramy. Znaczy... No G G. Laki, no, głupio wbiłem się. Dobra, widzowie, nie chce mi się jednak tak grać. Miłego dnia.